Witam, Adam Kopeć, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam. Porada 375, w której będziemy tak ustalać sprawdzanie poprawności danych, walidację danych, żebyśmy mogli wpisać tylko datę, która przypada na dzień pracujący, czyli z wykluczeniem weekendów i jeszcze dodatkowo z wykluczeniem świąt. I w Excelu wystarczy nam do tego jedna funkcja. Ona nazywa się dni.robocze i zwraca liczbę dni roboczych pomiędzy dwoma datami. Co się stanie, kiedy tej funkcji podamy zarówno jako datę początkową, jak i datę końcową tą samą datę? Ona będzie zwracać wartość 1 wtedy, kiedy ten dzień, ta data będzie dniem pracującym i będzie zwracać 0 wtedy, kiedy tą datę, którą podamy, będzie dniem wolnym od pracy. I to już wystarczy nam do warunku przy walidacji danych, sprawdzaniu poprawności, bo 0 przez Excel zostanie zinterpretowane jako fałsz, nie możesz wpisywać tej wartości, a jedynka jako prawda pozwala na wpisywanie tej wartości. Dołożymy sobie tylko trzeci argument funkcji dni robocze, zaznaczamy święta, F4 blokujemy bezwzględnie, zamykamy nawias, zatwierdzamy formułę i możemy ją sobie właśnie skopiować w trybie edycji, żeby nałożyć na nasze przykładowe komórki, czyli karta dane, szukamy, gdzie jest poprawność danych, sprawdzenie poprawności, wybieramy sobie niestandardowe formułę, wklejamy formułę, zatwierdzamy OK. I teraz jak spróbujemy wpisać tą datę, to już Excel nam nie pozwoli, ona jest nieprawidłowa. Jeśli wpiszemy sobie jakąś datę pracującą, jak najbardziej na to pozwala. I możemy na przykład spróbować styczeń 06, to jest święto, tak? Excel nie pozwala nam wpisać tej wartości daty, jak najbardziej. A co, jeśli chcemy nasze daty ograniczyć do dodatkowo jeszcze, że nie dostarczamy przesyłek w piątek albo nie wysyłamy przesyłek w piątek, tak? Czyli tu mamy 11, to jest wtorek, czyli 14 już nie robimy wysyłek. Tak, Ctrl 1, sprawdzimy sobie tutaj, tak pokażemy, żeby było wiadomo, jaki to jest dzień tygodnia. Także piątek, tu takich wartości nie dopuszczamy, jeśli chodzi o wpisywanie, sprawdzanie poprawności dat. Jak możemy to zrobić? Wykorzystując niejako funkcję rozwijającą możliwości dni robocze, czyli dni robocze niestandardowe. Znowu podajemy datę początkową i końcową, ale co jest istotne, ustalamy, które dni to jest weekend. Standardowo to jest sobota i niedziela, ale mamy podstawowe możliwości, które zmieniają całkiem inaczej. Tak, te dni wolne od pracy mogą być to też pojedyncze dni wolne od pracy. Możemy też ustawić to jako ciąg cyfr 0 i 1. I wtedy, jeśli dobrze pamiętam, to zera były dniami pracującymi, a jedynki to były dniami weekendu. Czyli jak sobie zamknę, tu przypada dzień na piątek, więc jest wolny od pracy. Dzień wcześniej powinien być pracujący. Czyli mamy rozpisane, że pierwsze 4 dni w tygodniu, czyli poniedziałek, od poniedziałku do czwartku, to jest dzień pracujący, jest ok. Możemy zrobić dostawę, możemy wpisać datę. Pozostałe 3 dni, czyli od piątku do niedzieli, to jest weekend, nie możemy wpisać daty. I jeszcze dodatkowo, tak jak w wcześniejszym przykładzie, dokładamy sobie święta F4, blokujemy wartość i znowu, tak, jeśli ta data, którą będziemy wpisywać, jest dniem określonym przez naszą funkcję dni robocze niestandardowe jako pracujący, będziemy mogli ją wpisać. Jeśli jest określona jako wolny, czyli tak dni robocze będą zwracały 0, to nie będziemy mogli daty wpisać, więc Ctrl C. Kopiujemy sobie naszą formułę, zaznaczamy dane, karta dane, poprawność danych, formuła niestandardowa, wklejamy formułę, zatwierdzamy OK. I tak Ctrl średnik, dzisiejsza data przypada na wtorek, możemy sobie wpisać, tak średnik możemy sobie tutaj zmienić na 09, wtedy była niedziela, nie można wpisać, możemy sobie napisać 2019 0106, tak też nie możemy takiej daty wpisać, bo tutaj wypada nam święto w działaniu. No przy okazji też niedziela może 1 stycznia też nie możemy wpisać. To w każdym bądź razie nasza formuła jak najbardziej działa. Sprawdza, czy data jest dniem wolnym od pracy, czy dniem pracującym.